Uwaga! Niniejszy materiał jest poradnikiem, a przestrzec innych graczy przed próbą oszustwa lub wyłudzenia. Nagrywany film jest fikcją artystyczną, a problem w nim przedstawiony scam ma zapobiegać i edukować innych użytkowników. Jeżeli uważasz, że materiał obraża ciebie, twoje uczucia lub jest sprzeczny z twoim światopoglądem, zalecane jest jego wyłączenie. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do oglądania.
Jest sprawdzam odcinka, chciałem rozlosować tutaj giveawayka z poprzedniego filmu, tam na wiele dniec innych itemek. Od razu będę leciał, żeby tutaj nie przedłużać, załadujemy sobie filmik. Elegancko, musicie subskrybować oczywiście mnie i Sebixona na publiczny, a ja ciebie subuję. O, tutaj Bułek wziął udział, prawdopodobnie na pewno wziął udział, bo dał tam o subskrypcji, że kogoś subskrybuje. I są subskrypcje, sprawdzamy sobie teraz tak, jest FireBug, jest Sebixon, Bułek, wygrywasz tutaj itemki, napisz do mnie na Discordzie, bądź się po prostu gdzieś zgłoś, wygrywasz tutaj te wszystkie dynie oraz grabarze. Bardzo serdecznie gratuluję i pamiętajcie, oglądajcie do końca. A ja dziękuję jeszcze raz i zapraszam do oglądania. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tak jak już widzicie po tytule, będziemy sobie dzisiaj sprawdzać, czy dzieci zaufają scamerowi. W tym przypadku zobaczymy, czy zaufają mi. Będę próbował ich oskamować, zobaczycie, jeszcze wszystko wytłumaczę w giereczce, co i jak. Nie chcę tutaj tłumaczyć tak jakby na sucho. Chciałbym od razu wam też zrobić giveaway na taką, myślę, że dynietnicę na wodę. Oczywiście mieliście wyniki z poprzedniego giveawayka przed odcineczkiem. Zapraszam osobę, która żeby się zgłosiła. Taką dynietnicę na wodę oraz dynietnicę na naturę. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na publiczny, napisać biorę udział plus swój nick oraz koniecznie wbić na Discorda. Mam nowego Discorda, poprzedni Discord niestety został usunięty. Wszyscy mają tak jakby umbana, więc proszę, wbijcie teraz wszyscy na Discorda, tam też będą ci różne giveawaye. Serwer zaraz startuje z mega odsłoną, więc naprawdę wszystkich serdecznie zapraszam. Jest link, chyba pierwszy nawet będzie w opisie, więc wszystkich zapraszam. Głównym nawet, wiecie, tutaj zasadą jest wbicie na Discorda, więc jak ktoś wbije na Discorda, to na pewno bierze udział. I od razu właśnie chciałbym odpowiedzieć takiego giveawaya. Myślę, że osiemset łapeczek dwadzieścia cztery godziny i lecimy z takim giveawaykiem, będzie rozlosowane w następnym odcineczku. A ja już myślę, że bez dłuższego przedłużenia zapraszam do oglądania. Dobra, wchodzimy już do gry. Jakby co chciałem zrobić pierwszy odcinek, gdzie będę mówił, albo tam któryś już nawet, że będę po prostu rozmawiał z graczem. Zobaczycie, innym głos, głosem będę rozmawiał i chciałbym prosić was jeszcze, bo wiem, że mówiłem o tym, ale wpadnijcie na mojego Discorda, oczywiście jesteśmy przy pierwszej sobie, on już tu wbija, pogadałem tam trochę z nim. E, będziemy mieć e, jakieś tam miesiące, coś tam na trade'a. Powiem wam tak, jakby co, nie nagrywam tego pierwszy raz, po prostu e, to już jest któraś osoba, bo naprawdę powiem wam, że chcę nagrać wam fajną tutaj reakcję, fajny tutaj odcinek, ale tu naprawdę trzeba parę osób stestować.
Ile masz lat? Drogi X.
Dobra, odmutujemy, odmutujemy go.
A, halo, ja mam dziewięć lat.
Dobra.
Aha, dobra, dobra.
<laughs> Takim głosem będę gadał.
Ej, daj budo.
Dla zrozumienia dla niektórych osób. E, dobra, przejdziemy sobie tu.
Dobra.
E, dobra, co masz na trade'a?
Dobra.
Czekaj.
Szybki skamik zaraz pójdzie.
No dobra, a tutaj co jest? Czekaj, bo mi laguje strasznie.
Dobra, teraz szybki skamik pójdzie.
Halo, halo, Olafie.
No jestem, jestem.
Dobra.
Tylko że ja mam straszne lagi.
I pamiętajcie, proszę was, ocencie wszędzie Discorda, naprawdę będzie miło.
Ogólnie. Nie, moja najlepsza broń to jest...
A, dobra, no.
Yy, okej.
No.
O, to jest to, sto trzydzieści.
No. A proszę, pokazałbyś mi to w sprawra- na sprawdzarce?
Nie, bo sprawdzarki skamują.
Dobra, ale patrz, ja mam taką... Dobra, po, dobra, nieważne. E, dobra, to tak.
Poczekaj.
No.
Dobra, przeczekamy.
No powtórz jeszcze raz, bo siostra coś do mnie mówiła, no.
Dobra, słuchaj. E, to ja chcę tą sto trzydzieści, jeszcze jedną sto sześć i ja ci dam sto trzydzieści i pięćdziesiąt jasnorudzenia.
No dobra. A wywalisz tam? Dobra.
Wyrzucę, ale idź tam do tyłu trochę.
Ale dobra, i tak przecież ci nie mogę wywalić, to nic ci nie zrobię.
Dobra, wyrzucimy jeden z nie?
Okej, i co ja mam ci za to dać?
E, sto trzydzieści i sto sześć, najlepiej.
E, dobra. E, to to jest...
Dobra, on ma ninja, z tego co widzę, chyba tak. Chyba to jest ninja.
Dobra, to, zobacz. To jest takie fajne. To jest...
A ciężko bo może będzie oskamować, bo tutaj nie wiem jak postawić.
To jest sta, taka sto sześć. Tylko że ona jest pierwsza...
Ale mordo, ja chcę złote. Złote.
Aha, dobra. Dobra, dobra.
A on kłamie, on kłamie teraz.
A to jest sto sześć z pierwszego sezonu i ona, i ona ma inny kolor. No to są...
Aha.
Ja mam takie bronie.
Dobra, podejdź tu, ale nie, nie przechodzimy jeszcze.
Przecho...
Podejdź tu. Ja też mam tu podejść.
Dobra. Nie, bo mi postawisz ściankę. Postawisz mi ściankę.
Nie postawię. Nie postawię, nie skamuję. Dobra, to przechodzimy?
Tak.
Dobra, poczekajcie, to jest jeden na starodzeniu i dynia zużyta sto sześć, że mógłbym tego skamować.
Edytuj.
Halo, idziemy. Go.
No, przechodzimy.
Dobra, zniszczył, dobra, zniszczył, dobra, spoko.
Ale debil.
Dobra, skamowałeś mnie, dzieciaku. Idę na policję.
<laughs> Dobra.
Spoko, siema.
No czemu mi skamujesz?
Dobra, jakby co, to by widzieliście sami.
Ale ty jesteś debilem.
No ja go skamowałem.
Ale jesteś, ale jesteś słaby, oskamowałem cię. Ha, ha, ha.
No.
<laughs> Dobra, sami widzicie, ludzie to po prostu... Yy, dobra, pozdrów YouTube'a. <laughs> Ludzie to po prostu nie potrafią się nawet tradować. Yy, szczerze, no ja też słabo się tradowałem, nie mówię, no ale powiem tak, ja wiedziałem, że on skamuje.
Pozdrawiam. Skąd ja kojarzę ten głos?
No, yy, a czemu skamujesz?
Co?
Czemu skamujesz?
No bo tamten kolega, czy kolega, ten Bartosz, on mi napisał, że skamujesz.
No ale, ale, a dobrze, a pokaż, że masz sto trzydzieści. Jak udowodnisz, że masz sto trzydzieści, to pogadamy.
Ale jaką sto trzydzieści? W czym?
Ogólnie, sto trzydzieści, broń sto trzydzieści, że masz, pokaż.
A to pójdziesz do mnie na burzówkę, bo ja się boję.
Ale mordo, ale teraz pokaż. Ty już że się nie skamuję. Może pozdrowić kogoś w ogóle na YouTube'a. Pokaż, pokaż, że masz sto trzydzieści.
E, pozdrawiam kolegę Papi Cantona.
Nie. No to pozdrawiam, ale udowodnij wszystkim, że masz broń sto trzydzieści. Dobra, czekajcie, go skamuję.
No dobra, a nie zabierzesz?
Nie zabiorę.
Dobra, masz, zobacz. W sumie i tak mi jej za bardzo nie szkoda, nie będę z niej strzelał.
No, pokaż. Pokaż ją.
O nie, to jest, to jest nie to, to nie to, daj.
Masz. Ale pokaż sto trzydzieści. Chcę, żebyś pokazał, czy masz sto trzydzieści. Czekajcie, oskamujemy go.
Mm, to jest to.
Ale fajne, dzięki, oskamowany.
Ha, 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 skamowany.
Nice.
Dobra, oskamowałem go, elo. Mm, tutum.
Dobra, dzięki, siema.
Siema, siema, siema mordo.
No, siema, mołdo. Łabał, bał.
Siema mordo.
Dobra.
Ej, pozdrawiam, czekaj, zaczekaj jeszcze. Pozdrawiam kolegę Papi Cantona.
Ale to ja fake jestem. Chomałem cię. Haha.
Tam spoko. E, pozdrawiam kolegę Papi Cantona.
Nara.
Nara.
I, e, i kolegę Damiana D, który ma kanał na YouTubie.
<laughs> Dobra, on wie, że to ja. Dobra, potem, dobra, oddam ci to już. Dobra, nie ma sensu, bo ja mam, że średnio się udał ten skamik. Który to był? Nie wiem, dam mu tego, bo on pewnie ma słabszego.
Dzięki. Ej, tak w ogóle to e, mam...
Dobra, pozdro. I oddaj, oddaj mi tą dynię, bo potrzebuję ją.
Mam takie... E,
Dobra, oddaj mi tą dynię.
masz. Tak w ogóle to jak przyjmujecie screeny z kamerów z Discorda?
Pierwszy skamik się z nami, widzicie, nie udał. Ale oglądajcie do końca. Tak, yy, i ty masz bana.
Ja już... Ja, czy mnie nie ma nawet na twoim Discordzie?
Teraz mordo, pozdro, siema.
Ale poczekaj, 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 bo ja na twoim Discordzie z kamera spotkałem.
Dobra, a dobra, siemano, siemano, siemano.
Siemano.
<laughs> Dobra, musiałem go kliknąć po prostu, żeby to nie przedłużać. E, ale sami widzicie, no... Nie udało się za dobrze. E, jednak sobie będziemy próbować dalej. Ja tutaj mam bronię zaraz dwadzieścia mocy. Będziemy lecieć dalej. Teraz na pewno się uda, więc oglądajcie do końca. Pamiętajcie o łapeczce w górę, bo oświecę łapeczkę w górę i losujemy giveawayka, a my przechodzimy do następnej osoby. Dobra, jesteśmy już przy kolejnej osobie, tutaj pogadałem z nim trochę śmiesznie, więc zobaczycie, e, Manik Olo jeden dwa cztery mówi, że nie jest ten, ale dobra.
Czego się mutujesz?
Bo tata wjechał do pokoju.
A.
I czasami, czasami właśnie mi wjeżdża.
<laughs> No.
Niespodziewanie. Chodź tutaj, bo skamer był u mnie, skamował mnie dwieście jasnorudzenia. Idź tam, czy gdzie chcesz. Rozgość się jak u siebie.
Dobra, daj mi,
Dobra, właśnie czasem, czasem będę się mutował.
daj mi budowanie po pierwsze.
I tak to wygląda. Dobra, e, więc będziemy próbowali go skamować, rzeczywiście wydaje się na legita, ale zobaczymy.
No fajnie, scam room widzę tutaj stosowany.
E, to właśnie skamer zrobił. Postaw sobie tu pułapki wszędzie. Bo ja nie mam właśnie.
Nie, chodź, ja, ja ci zbuduję ładnego trade rooma, chodź.
Dobra, spoko, chodź. Takiego, chodź, takiego, patrz, patrz, tu, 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 chodź. O, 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 o. O, o. Pięknie.
Nie chcę takiego, chodź. Chodź na dół, chodź, chodź tutaj, ja ci zbuduję ładnego i tyle, chodź tu.
Jakiego? Dobra.
Czekaj, bo ja budować jak zwykle nie umiem. Ej, co ty robisz?
Dobra.
Nie? No dobra.
Ja umiem takie rzeczy robić. Dobra, buduj, buduj, buduj. Buduj dzielnie.
O, dzięki, mamo.
No. Dobra. To pokaż te osiem dwójki, ile ich masz tam. Pokaż się.
Na razie się wy... Mam jedną osiem dwójkę.
Ja będę skakał.
A chcesz broń Legacy? Chcesz broń Legacy?
E, no. Jak co, koło czterech broni ci dam dwieście trzydzieści. Okej?
A, a bo w sumie nie, bo to nie Legacy, dobra.
Dobra, cztery bronie chcę jakieś.
E, waliłem.
I ci dam sto trzydzieści, dwieście trzydzieści.
Nie, nie. Nie, nie, nie. Co byś mi dał za na przykład...
No. Pokaż.
Czekaj, czekaj, bo...
No szybko.
Lekko zużytego tłok parowy, taki osiem dwa.
E, wiesz co, chciałbym co innego, jakąś sto sześć bardziej. Bo chciałbym sobie...
Nie mam sto sześć, paru ma.
Ale ile masz osiem dwójek?
Co mówisz? Nie, mam tylko to.
Ile masz osiem dwójek?
Albo mam macy. Albo mam macy.
A ile maców? I czego masz dużo?
Mam, mogę ci zaoferować na przykład za sto sześć dwadzieścia pięć obsydianu.
Dobra, to tak, to ja chcę dwieście obsydianu za osiemset szóstek.
Nie mam tyle, pan
A ile masz?
dwadzieścia pięć.
Aha, dobra, to tak chcę. dwadzieścia pięć obsydianu i yy, tą jedną broń i jeszcze coś dołóż i dam ci sto trzydzieści i sto sześć. Te dwie bronie.
Nie chcę. Nie chcę mordy, nie chcę, naprawdę.
A co chcesz?
Chcę sto sześć za...
Dobra. E, dwie ci sprzedam, dwie ci sprzedam.
Chcę sto sześć... Chcę sto
Dwie, dwa grabarze sto sześć za obsydian i coś tam jeszcze dołóż. Tą broń i jeszcze coś. Okej?
To za dwadzieścia, za trzydzieści obsydianu i jedną osiem dwójka.
No niech ci będzie. No niech ci będzie.
Okay.
Ale nie ska- a mnie skamujesz mnie? Naprawdę?
Nie, no. Prędzej ty mnie oskamujesz, ale wiesz. Najwyżej stracę i nic nie będę miał zawsze.
Ale ja nie, nie, ja nie skamuję.
Teraz każdy skam...
Ja nie skamuję, serio mówię.
O, albo mogę ci dać pomocnik Mikołaja osiem dwa nowy.
No to dołóż to i jeszcze tamtą broń daj, tamtą jeszcze broń daj i ja ci dołożę jeszcze jedną sto szóstkę. Proszę bardzo, trzy sto szóstki.
Nie, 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 ja chcę dwie. O, trzy.
Dobra, to, to, ale to już jeszcze nie, to już jeszcze tamtą broń. Tamtą broń jeszcze.
Nie, nie, nie.
Mordo, bo mi się nie opłaca tak to, no.
Nie, nie, nie.
Dobra, niech ci będzie, chodź.
Nie, nie, tu za...
Dobra, chodź.
O. Chodź.
Dawaj, no. No idź, a nie, kurde, stoisz. No co ty robisz?
No czego się boję? No boję się.
No wyrzuć to jeszcze raz, szybko, stary, nie mam, proszę cię. Masz dwa grabarze, szybko.
No dawaj.
Dobra, dzięki.
Aha.
O, dzięki, ale kozaki temki.
Ale...
Ale kozaki temki.
Ale się bezcumek.
Ha, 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 ha. Dzięki, dzięki, teraz sobie kupię dużo broni. Ha, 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 ha.
W sumie, w sumie mam to nagrane, ale...
Oskamowany, oskamowany. He, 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 he. Będziesz na YouTubie.
Oddasz mi to?
Nie, nie będziesz. Dobra, pozdrów YouTube'a.
Pozdrów YouTube'a.
No i ci nie oddam. Ha, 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 skamowany, ha, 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 ha.
<laughs> Jaki kanał masz?
Oskamowany. Ja FireBug.
<laughs>
O, kanał FireBug, zapraszam dzisiaj osiemnasta około. Albo nie wiem, kiedy mi się chce.
No to powiedz coś, ale powiedz normalnym twoim...
Halo, halo?
Halo.
Halo?
No halo.
Ale powiedz coś normalnym głosem, bo nie słyszałem.
No halo.
Ale nie tym takim FireBug.
Dobra, pozdrów YouTube'a.
FireBug nie ma takiego głosu, wiesz?
Dobra, pozdrów.
Nie, nie gadaj.
<laughs> No dobra, pozdrów YouTube'a, możesz.
No pozdrów YouTube'a. No
Możesz komuś coś powiedzieć.
Mm, Czekaj. E, Pozdrawiam YouTube'a i nie wiem co dalej. Tyle.
A kogoś coś pozdrowić? Chcesz kogoś pozdrowić?
E, Pozdrawiam ciebie, <laughs> X D.
Coś? E, dobra, e, jeszcze chciałbym ci oddać bronię, ale musi to być na wizji, bo później powiedzą, że ja jestem scamerem i nie oddaję. I pamiętajcie, osiem łapeczek dwadzieścia cztery godziny i losuję giveawayka. E, a ja tutaj sobie jeszcze przejdę szybko do dodania tutaj broni koledze.
E, a ja, ja dzisiaj z tobą gadałem normalnie.
A ło, stary, ło, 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 nie przybliżaj tak mikrofonu.
Tak o. No, no ale czekaj, czekaj, czekaj.
Ło, ło.
Ja chcę jednak kogoś pozdrowić, słyszysz?
No, kogo, kogo?
E, pozdrawiam pi- e, piątą D z e, Zamościa.
E, również pozdrawiam piątą D czy B?
D.
Piątą D z Zamościa i chciałbym ci powiedzieć, że no dostaniesz bonusik i dobrze, że nie skamujesz, bo powiem ci, że chyba zrobiłem łącznie sześć trade'ów, a tutaj widzowie widzieli dwa trade'y, widzieliście dwa trade'y, ale zrobiłem łącznie chyba sześć siedem trade'ów i chyba jedna osoba właśnie była legit na sześć siedem trade'ów, więc teraz ja bym radził wam wszystkim widzowie nie trade'ować się teraz, naprawdę, teraz się radzę nie trade'ować, tutaj szybko zaproszę.
No.
E, dobra, jesteśmy już tutaj na burzóweczce, oddam tutaj ziomeczkowi tutaj naszemu to oraz trzydzieści jeden obsydianu, masz jeszcze to, to, to i to taki bonusik i to.
A czekaj, czekaj, bo nie mam tego miejsca.
O. Spoko, spoko, spoko. To sobie z-, z-, zbierz. Szybciutko tutaj, elegancko.
Tak jak ty na live'ach.
Dobra, dobra. Elegancko. E, dobra, no to pozdrawiam cię. A, dobra, jeszcze jeden grabarz. I dobra, no to pozdrawiam cię, Olo, siemaneczko, dzięki bardzo, siemano, siemano.
Siema.
Dobra, więc tak, chciałem wszystkim powiedzieć, żebyście pamiętali o łapce w górę, subskrypcji na moim kanale, wpadnijcie zawsze, y, pamiętajcie, na Discorda. E, ja dziękuję bardzo serdecznie wszystkim za oglądanie. E, myślę, że odcinek wam się spodobał. E, no jeżeli tak, no to pamiętajcie o tej łapce w górę. E, i napiszcie, czy podobał wam się montaż, bo teraz wysyłam filmiki do montażysty. Osoba się uczy, jednakże e, myślę, że wam się spodoba. Napiszcie w komentarzu, ocenicie tutaj montaż. A ja serdecznie dziękuję za oglądanie i do następnego. Siemanko.